Będę z wami szczery, przy obecnym natężeniu danych, jakie zapewnia nam internet, jedynymi rzeczami, jakie oglądam teraz w telewizji, są filmy, programy Doroty Szelągowskiej oraz okazjonalnie pojedyncze odcinki seriali, które już bardzo dobrze znam. Ale głównie Szeląg. Jest taka jedna stacja, która nieważne kiedy się włączy, to zawsze przyciągnie czyjś waszą uwagę. Klasykami, filmami kultowymi, ogółem produkcjami, które zapisały się złotymi zgłoskami w historii kinematografii, albo co najmniej takie, które po prostu warto obadać. Bo są fajne. Bo po prostu dają fajną rozrywkę i nic więcej wam nie potrzeba w te upalne wakacje. Dlatego strasznie się cieszę, że mogę we współpracy z T N T Polska po prostu polecić wam jakieś wartościowe filmy. Tak się składa, że dostałem do omówienia filmy, które akurat powinny wam zapewnić rozrywkę na następne pięć środowych lipcowych wieczorów. I spokojnie, obejrzałem te filmy, wiem, o czym mówię. Produkcje te są tak dobrane, że spokojnie wam zapewnią różnorodną zabawę. Od filmów większych niż życie, aż do beztroskiego robienia sobie jaj. Słowem, jest z czego wybierać. Tomek, aktywuj wideoodbiornik! Zaczynam. Temat afrykańskich wojen jest bardzo rzadko eksploatowany w hollywoodzkim kinie, a szkoda, bo w porównaniu z taką drugą wojną światową... Palec mnie boli. Tymi najbardziej znanymi filmami, które biorą na warsztat ten temat, są z pewnością Angielski Pacjent, Helikopter w ogniu, Krwawy Diament, a z tych nowszych to Beast of No Nation oraz Łzy Słońca. Tylko że to akurat opowiada o fikcyjnym konflikcie, jedynie inspirowanym prawdziwymi wydarzeniami. Inspirowanymi to okropnie brzmi. Łzy Słońca to wręcz podręcznikowy przykład typowego amerykańskiego filmu wojennego. Patos, dużo slow motion, chórki w tle oraz teksty wypowiadane z niebywałą podniosłością. Warto go obejrzeć, bo po pierwsze produkcji o afrykańskich wojnach domowych jest stosunkowo mało, więc każda pomoc się liczy. A po drugie, to po prostu niezła rozrywka. Bo Łzy Słońca zawierają w sobie to, co powinien wymagać porządny akcyjniak wojenny. Bruce'a Willisa. Łzy opowiadają o tym, jak to oddział Willisa otrzymuje zadanie ewakuowania z Nigerii niejakiej doktor Kendricks, granej przez Monikę Bellucci, z powodu tego, iż rozpętała się tam wojna domowa. Pewien porucznik nie mógł znieść demokratycznej wygranej prezydenta, w wyniku czego postanowił przeprowadzić brutalny zamach stanu, mordując swojego konkurenta i całą swoją i całą jego rodzinę, tym samym przejmując kontrolę nad całym państwem. Ale no i jeszcze jeden problem, ona nie zamierza opuszczać swoich podopiecznych, więc sprawy się trochę komplikują. <clears throat> Tak oto zaczyna się wielka misja żołnierskiej eskorty Nigeryjczyków do granicy z Kamerunem, gdzie czeka ich bezpieczny azyl. Szkopuł w tym, że wojska wrednego pułkownika depczą im po piętach i są coraz bliżej, zaś po drodze znajduje się cała masa wrogich patroli, których albo trzeba będzie unikać, albo trzeba się będzie ich pozbyć. I choć od strony fabularnej jest to straszna sztampa, dowódca i eskortowana osoba w ogóle sobie nie ufają, co prowadzi potem do szokującego twistu wywołanego tym, że w ogóle sobie nie ufają, ale ostatecznie potem zaczną sobie ufać, zaś dowódca zacznie wątpić w wydawane mu rozkazy i podda się w końcu swojemu własnemu sumieniu. To jednak sama jej realizacja jest naprawdę pierwsza klasa. Atak rebeliantów na kościół, krycie się w buszu przed patrolem, udaremnienie masakry mieszkańców wioski, czy w końcu finałowy pojedynek z siłami wroga. Bywają tutaj momenty, kiedy naprawdę się wciągasz w akcję i jesteś autentycznie zaintrygowany tym, co się zaraz stanie. Szczególnie, że takie afrykańskie konflikty to nie jest coś, z czym spotykamy się na co dzień, ani coś, co często widzimy nawet w wiadomościach, więc te rzeczy stają się z automatu jeszcze bardziej szokujące. Szczególnie wspomniana wcześniej masakra mieszkańców wioski, w której znajduje się taka jedna scena, w której nasi żołnierze znajdują kobietę, której odcięto pożywienie dla jej niemowlęcia. W rzeczywistości działy się nawet gorsze rzeczy. Warto luknąć. Dobry, podniosły, tłuściutki akcyjniak o ważnych rzeczach. Po prostu. Czasem tylko tyle nam trzeba. Krzyk to kapitalny film, tyle wam powiem. Być może moje pozytywne zaskoczenie tym tytułem jest spowodowane tym, że jak dotąd kojarzyłem go wyłącznie ze strasznego filmu. Ale co by to nie było, na filmie bawimy się wybornie, bo to najbardziej przerażający rodzaj horroru ze wszystkich. Nie żadne duchy, dusze, demony, upiory, byty, zjawy, cienie, istoty, diabły, zmory, widma, mary. Człowiek! Człowiek to największa gnida. Krzyk to film o tym, jak to pewną nastolatkę zaczyna nawiedzać pewien seryjny morderca. I nie jest to czyste zło w swej fizycznej formie, nie jest to ani opętana laleczka i nie jest to ani koleś, który ma ostrza zamiast palców i umie wchodzić ludziom w sny. Nie, to typ w kostiumie za pięć złotych, który się naogląda zbyt dużo horrorów i który bez przerwy dostaje tu czymś w głowę. I to jest właśnie najfajniejsze w Krzyku. To horror i slasher, ale jednocześnie pastisz wszelkich wyświechtanych klisz w filmach grozy. Wes Craven bawi się tymi schematami jak dziecko łopatką w piaskownicy i świadomie czyni głównymi bohaterami nastolatków, którzy są filmowymi nerdami.
There are certain rules that one must abide by in order to successfully survive a horror movie. For instance, number one, you can never have sex.
Jeden ziombens porównuje związek ze swoją dziewczyną do kategorii wiekowej R i choć on wolałby powoli celować w N C siedemnaście, to ta woli się na razie skupić na P G trzynaście. Jeden facet mówi, że policja jest głupia, bo gdyby obejrzała bal maturalny, to wszystko byłoby już jasne, klarowne i rozwiązane, a seryjny morderca byłby już dawno złapany, zaś on sam mówi swojej ofierze w pierwszej scenie filmu, że nie zabije ani jej, ani jej chłopaka, jeżeli tylko odpowie na parę pytań związanych z horrorami.
I ask a question. If you get it right, Steve lives. It's an easy category. Movie trivia.
Come on! To piękna zgrywa, która umie rozśmieszyć swoim robieniem sobie jaj z konwencji, bo nie, to czy jesteś dziewicą nie zmieni tego, czy przeżyjesz w starciu z porąbanym psychopatą. Ale i porządnie przestraszyć fantastycznie skrojonym horrorem i to bez użycia jakichkolwiek jumpscarów. No dobra, był jeden, ale taki kompletnie spodziewany. Pierwsza scena to cholerny majstersztyk, który rewelacyjnie buduje swoje napięcie poprzez zwykłą rozmowę przez telefon.
You never told me your name.
Why do you want to know my name?
I want to know who I'm looking at.
What did you say?
I want to know who I'm talking to.
Jasne, ganianie się z mordercą jest gęste jak cement po wyschnięciu, ale największe mięsko kryje się w rozmowie, w dialogach, w wyczuciu, w napięciu. Mm! A potem jest jeszcze lepiej. Atmosfera się zagęszcza jak kisiel po wsypaniu mąki, ma miejsce coraz więcej morderstw, coraz więcej faktów o bohaterach wypływa na światło dzienne, kolejne tropy wpadają postaciom pod nogi, a czyli to, co powinno się pojawić w porządnym horrorze. Krzyk to świetny pastisz także dzięki temu, że śmieje się z tego, z czego powinno się śmiać, zaś to, co ma szokować, jest traktowane całkowicie na poważnie, bez żadnych śmieszków. Jeżeli mamy przeżywać śmierć jakiejś postaci, to twórcy w ogóle się z tego nie śmieją, zaś jeżeli mamy się cieszyć z krzywdy, która dzieje się komuś zupełnie innemu, to wtedy twórcy zdejmują hamulce. I na tych scenach będziecie się świetnie bawić. Zapewniam. To właśnie ta beka z horrorowych klisz zapewniła Krzykowi miejsce w kinowym Hall of Fame. Jeżeli więc szukacie krwawej, sycącej i diabelnie inteligentnej rozrywki, to śmiało zapraszam na T N T. dziesiątego lipca o godzinie dwudziestej pierwszej będziecie mieli okazję nadrobić klasykę kina grozy, która robi sobie jaja z klasyki kina grozy. What's that? No więc Armageddon to film Michaela Bay'a, To tylko pierwsze dziesięć minut. Armageddon nie bez powodu znalazł się w samym środku cyklu Wielkie Kino. Ponieważ jest to film, przy tworzeniu którego Michael Bay zadał sobie jedyne wartościowe pytanie w całej swojej karierze. Co by było, gdyby spotkało nas to samo, co dinozaur? Co by było, gdyby na naszą ziemię spadła masywna, gigantyczna, ogromna asteroida? Odpowiedź jest bardzo prosta. Dlatego tym bardziej nie można sobie pozwolić na wszelkie subtelności przy filmowej odpowiedzi na to pytanie. Szkolimy na astronautów najlepszych specjalistów od odwiertów na świecie, żeby wydrążyli w asteroidzie dziurę, do której następnie wrzucą zdalnie detonowaną bombę. Boom, Bay, Bruce, Billy Bob Thornton, Liv Tyler, Steve Tyler, Ben Affleck, Steve Buscemi, Owen Wilson, Jason Isaacs, William Fichtner, Michael Bay oraz Peter Stormare, czyli Szwed, który jak zwykle gra wszystkich innych, tylko nie Szweda.
American component, Russian component, all made in Taiwan.
Michael Bay nie udaje, że chodzi o coś innego niż tłuściutką, blockbusterową rozrywkę. Trwający prawie dwie i pół godziny Armageddon to kino wielkich zbliżeń, wielkich tekstów i spraw większych niż życie. Znaczy się, traktujemy całą ludzkość przez zagładą, więc sprawa większej ilości żyć. Wiecie, o co mi chodzi. Tym samym wszystko tu jest wielkie. Wielki metraż, wielkie ujęcia, wielka rozwałka, wielkie kino, proszę państwa. I o ile pierwsza godzina filmu to czysta głupota i przedstawianie widzowi największych degeneratów na świecie jako największych bohaterów na świecie, to tak po tym czasie mamy już do czynienia z o wiele lepszą produkcją. Bo wtedy zaczyna się bezpardonowe, katastroficzne kino science fiction, które mimo swojego nagromadzenia wszystkiego ogląda się naprawdę przyjemnie. Nie jest to idealny film, ba, nie jest to nawet dobry film, ale nie miał taki być. Przymruż oko na to, że ogień w kosmosie nie ma żadnej racji bytu oraz to, że nikt nie usłyszy w nim twojego krzyku. Nauka odchodzi na bok, a na jej miejsce wchodzi frajda. Głupie, ale fajne. siedemnastego lipca o dwudziestej pierwszej na T N T.
Do takiego filmu trzeba się odpowiednio ubrać. Ocean's Trilogy, baby! Jedynka to fantastyczna rozrywka i kapitalny heist movie w stylu takiego Guya Ritchiego, tylko gdyby był na ostrym Xanaxie. Dwójka nie dorównała co prawda swojemu poprzednikowi, ale wciąż jest w stanie zapewnić porządną dawkę przyjemnej, kanapowej i absurdalnej zabawy. Trójka powraca do korzeni i od pierwszej do ostatniej minuty nie zaprząta sobie niczym innym głowy, jak tylko napadem. I o ile jedynka musiała się jeszcze rozkręcić i przedstawić nam głównych bohaterów, to tak w trójce już po pięciu minutach od rozpoczęcia seansu wiemy wszystko, co musimy wiedzieć. Jeden bogacz wycyskał naszego przyjaciela, który też jest bogaczem, ale to jest drugorzędna sprawa, co skończyło się dla niego prawie że śmiertelnym zawałem. Nic więcej nie trzeba. Zwykła zemsta. Zatem wystarczy się usadowić w fotelu, krześle, w tym, na czym oglądacie ten film i dać się porwać magii klasycznej i wręcz analogowej kradzieży. To po prostu świetna, stylowa jak garnitur od Armaniego i tnąca swoim sarkazmem jak katana kości zabawa na całego, przy której od samego początku wiemy, że z taką ekipą to można wszystko zdziałać. Ale jak to zdziałają? W tym cały czar. George Clooney, Brad Pitt, Don Cheadle, śliczne apartamenty, jajcarskie ujęcia, ironiczne teksty, nikczemny złol do pokonania oraz moc i siła prawdziwej męskiej przyjaźni. To aż zaszczyt dać się obrobić tym gościom. W środę dwudziestego czwartego lipca o dwudziestej pierwszej. Nie musicie nawet oglądać pierwszej części, po prostu obejrzyjcie trójkę. Zanim powstała Gra o Tron, która zastąpiła wszelkie widowiska o napierniczaniu się mieczem w imię króla, Boga, miłości, czego tam tego chcecie, mieliśmy takie filmy jak Gladiator, Królestwo Niebieskie, Król Artur, Aleksander, trzystu oraz Troja właśnie. Troja to luźno oparty na Iliadzie Homera blockbuster opowiadający o przodku Brada Pitta z Ocean's thirteen, Brachillesie Picie, który uczestniczył w konflikcie wywołanym przez to, że Legolas, książę Troi, ucieka z Bridget von Hammersmark, żoną Menelaosa Szalonookiego, króla Sparty. Szalonooki prosi swojego brata Agamemnona o pomoc w najeździe na Troję. I podczas gdy dla Menelaosa najważniejszy jest honor i walka o dobre imię, to tak dla Agamemnona liczy się jedynie chciwość i zdobycie władzy nad Troją, które zapewni mu całkowity dostęp do Morza Egipskiego, a tym samym władzę absolutną. Ale dość Wikipedii, przejdźmy do rozrywki, bo ten film faktycznie zapewnia, w przeciwieństwie do zgodności historycznej. Ale kto by się spodziewał czego innego po gościu, który napisał ósmy sezon Gry o Tron? Historia zatacza koło. Droga, jaką przechodzi w tym filmie Achilles, jest naprawdę ciekawa w oglądaniu, jeżeli się sobie uświadomi, że to w sumie taki celebryta. Koleś, który samą swoją obecnością zagania żołnierzy do walki, którego własna sława go wyprzedza, który w bitwie wykazuje się niebywałym sprytem, szybkością, perfekcyjnym władaniem miecza, zaś po godzinach opija się do nieprzytomności i zastanawia się, po co w ogóle słucha rozkazów tego wieprza, który by dawno skonał, gdyby nie jego doradcy I sam wcześniej wzmiankowany. Piękne ciało, boski Achilles, ale i śmiertelny wróg dla Trojan, którzy także są cholernie barwnymi postaciami. Hektor, Parys, Priam, Bryzeida, szczególnie Hektor, którego dylematy związane z tym, że jego brat to totalny matoł, który skazał całe królestwo na zagładę przez swoją arogancję, to coś, co trzyma widza przy ekranie mimo wybitnie długiego metrażu, z którego spokojnie można coś wyciąć. Wyciąć powiedziałem, nie dodać! Bałem się przed seansem tego filmu, że dialogi będą strasznie sztywne, tak, używam tego słowa nie tylko w stosunku do mnie, ale okazało się, że Benioffowi udało się utrzymać całkiem niezły balans pomiędzy ludzką, potoczną mową, a tekstami tak podniosłymi, że gdyby je ucieleśnić, to przypominałyby tego Sebiksa z siłowni, który przez cały czas chodzi z absurdalnie wyprostowaną klatką piersiową, żeby pokazać, jaki to on jest samiec alfa, jaki to on jest przywódca watachy, jak się patrzy.
A pomykajże, chyżo, do gotowalni, iżby tam jadłosprawiacz piorunem obiadyniec nagrzmocił.
Troja stoi także solidnie wykonaną rozpierduchą, w której ilość wykorzystanych i świetnie poprowadzonych statystów robi naprawdę duże wrażenie. Atak na plaży, oblężenie Troi, czy też rewelacyjnie nakręcone walki jeden na jednego. Pojedynki Parys kontra Menelaos oraz Hektor kontra Achilles to przykład tego, jak powinno się realizować takie kameralne potyczki. Minimalne, jak nie żadne użycie muzyki, dynamiczny, ale nieposzatkowany montaż, wyraźne i mocne udźwiękowienie oraz brutalne i soczyste uderzenia. Nic więcej. Poezja. Zabrzmi teraz jak stary dziad, ale naprawdę żałuję, że nie robi się już więcej takich filmów, a jeżeli już, to zawsze musi się zjawić ktoś, kto musi dodać do tego coś współczesnego. Po prostu musi. Albo zrobić z tego Matrixa, albo Johna Wicka, albo oba naraz. Hej siema, chcę zrobić legendę o Robin, film o legendzie Robin Hooda, umiejscowioną normalnie w tych czasach średniowiecznych, ale zrobimy z tego Matrixa, zrobimy z tego Johna Wicka i to by ci tak pasowało. Ale żeby zrobić coś klasycznie, po ludzku, to nie. Król Artur Liczego był cholernie dynamiczny, teledyskowy, miał mocno współczesną, przesterowaną muzykę, ale nie było to przesadzone i swoim brzmieniem i gatunkiem mimo wszystko pasowało do pokazywanych na ekranie czasów. Gra o Tron zagarnęła dla siebie tron króla wielkich przygodowych widowisk historycznych i widowisk pseudohistorycznych. Walka o władzę, pojedynki królestw, machlojki, nieczyste zagrywki, byle tylko podkopać swojego wroga, bitwy na miecze i łuki, wszystko to ma Gra o Tron i wszystko to ma Troja. Gra o Troję. Hmm. David, ty śmieszku. W środę trzydziestego pierwszego lipca o godzinie dwudziestej pierwszej będziecie mieli okazję zobaczyć na T N T jeden z ostatnich tego typu filmów. A warto go obejrzeć, ponieważ po pierwsze Warto ugryźć nieco tego kawałka kinematografii, w którym każdy tłukł się na miecze, ponieważ to było modne. I po drugie, żeby po prostu doświadczyć bardzo fajnego filmu, w którym piękni ludzie robią bardzo brzydkie rzeczy. Filmu, który udowadnia, że wcale nie jest potrzebna zgodność historyczna i zgodność z materiałem źródłowym, ponieważ umówmy się, Troja z Iliadą ma bardzo mało wspólnego, ale daje po prostu fajny fun, daje po prostu rozrywkę. Dobrze się spędza czas podczas oglądania go. Także więc dziękujemy ci, T N T, że dajesz nam do rąk takie dobroci. Każdy z tych filmów ujrzycie w środowe, lipcowe wieczory o tej samej godzinie. Zgadnijcie o której. I mam szczerą nadzieję, że spodobają się wam tak samo, jak i mnie. Smacznego oglądania, ale przede wszystkim smacznych, wesołych i miłych wakacji. Na razie.